Tu Nova. Nie mam czasu na głupoty. Nie jestem Kerrigan. Gdyby to o mnie zrobili grę, nie byłoby wątpliwości. Nie, nie przefarbuję się na rudo. Jeśli żyją, to tylko dlatego, że jeszcze ich nie zabiłam. Co mam powiedzieć? Jestem świetnie wyposażona. Patrz, gdzie klikasz. Towar macany wcale nie należy do macanta. Słuchaj, muszę ci powiedzieć o Mengsku. Wiesz, że... Rozmowa kontrolowana. Rozmowa kontrolowana. Czyżbym wykryła atak jądrowy? A może po prostu cieszysz się na mój widok? W akademii całymi dniami wysłuchiwałam tylko Sara to, Sara tamto, jaka ta Kerrigan jest wspaniała, czego nie zrobiła Kerrigan, Kerrigan, Kerrigan. Ruda małpa. Chcesz się ze mną umówić? Daruj sobie kwiaty i podaj amunicję. Puh. A w ogóle to zdajesz sobie sprawę, że to będzie randka na jeden strzał? Po kiego diabła mi tłumik, jak wszyscy wokół strzelają? Nie do wiary, że kazali mi się gzić z Toszem. Zaraz, to ja w tej mandze miałam wymazaną pamięć? Psia mać, ciągle zapominam. No opowiedz jakiś kawał o blondynce. <laughs> Widzisz, jakie śmieszne? Porażki nie ma w opcjach. Serio mówię, sprawdź w menu. Poczekam. No i co, rację miałam? Tu Nova. Nie mam czasu na głupoty. Może by mi ktoś pomógł? Powinniśmy bronić tego fortu. Może by mi ktoś pomógł? Ktoś ma ochotę zniszczyć ten fort? Atakuje przeciwnika.